Siemaneczko, w tym poradniku chcę pokazać, jak postawić serwer Minecrafta pod wersję 1.4.7. Więc tak, wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową, wchodzimy w Google, wpisujemy bukkit.org, craftbukkit i ściągamy wersję deweloperską. Gdy już nam się pobrało, tworzymy nowy folder i wrzucamy tego CraftBukkita do tego folderu. Tutaj. No i teraz tworzymy nowy dokument tekstowy o nazwie, jakiej chcemy. Edytujemy go w Notepad++ i wklejamy to, co będzie w opisie. O, takie. I tu możemy sobie zmienić na przykład, że paczka stworzona przez plik, zapisz jako i na przykład start.bat. Musi być bat, bo inaczej nie zadziała serwer. I to jest to, co teraz to jest na 64 bit i na 32 bit. Dobra. To możemy już usunąć. No i odpalamy nasz serwer. O, widzicie, tu paczka stworzona przez Mr. Konik. Teraz wszystko nam się załaduje. Gdy już nam się wszystko załadowało, stopujemy nasz serwer, wpisujemy stop. No to wchodzimy w główny folder z serwerem. No i tu mamy takie, najpierw ustawiamy nasz serwer, czyli wchodzimy w Server Properties. Ono odpalam za pomocą Notepad++. No i tak, wpisujemy nasze IP, czyli wchodzimy w start, uruchom cmd ipconfig i wpisujemy adres IP. W moim przypadku to jest taki. Spawn, nie mam to spawnowanie tam zwierząt, hardcore, online mode to, że jak pisamy false, to mogą brać premium, non-premium, jak true, to tylko premium. PvP, no to bicie się, max players, slotów, spawn, czyli na przykład nie wiem, zombie się spawnuje, ja tutaj wpisuję na przykład i to się będzie pojawiać. Zapisujemy. No i to wszystko. I tu wchodzimy w OP i tu dajemy sobie admina, czyli na przykład Konik 98. Tu wchodzimy, odpalamy nasz serwer, czekamy, aż się nam wszystko załaduje tutaj. A w kolejnym odcinku pokażę, jak wgrywać pluginy. Dobra, wchodzimy do naszego Minecrafta, logujemy się lub przechodzimy od razu i wpisujemy nasze IP.
No i tu jak widać wszystko pisze, wchodzimy. No jak widać, zobaczmy. No i jesteśmy na serwerze. Tutaj jakiś bug. No. Już chyba działa, zobaczmy. Game mode 1. No, mamy admina. No, na przykład kick, ban, kick, MrKonik 98, spam. No, działa. No to co, zapraszam do komentowania i subskrybowania mojego kanału. Cześć!